Verlaine, there is no personnel umbilical. It's long gone.
What?
Wait, I think I can use the maintenance rig instead. If I can find an EVA suit, I can still get to you.
Be careful, Ripley.
That's it.
Okej. Kostium był na dole. Czyli znowu wycieczka w space, zakładam? Cudownie. O ty kurwo! O, zmarnowałem ostatni ładunek miotacza płomienia, bo się wystraszyłem. Kuźwa! Idioto! Oby mi nie był potrzebny. Oby mi nie był potrzebny teraz. Come on. Come on, jestem zbyt blisko, żeby teraz mi jeszcze ten patałach przeszkadzał. O ty kurwiu! Uciekaj, dobrze. Dobrze robisz, dobrze. Dobrze. Mnie tu wcale nie było. Wcale mi tu przed chwilą nie było. Ale ty byłeś! Fuck. Dobra, przynajmniej jest jakiś plus, nie zużyję tego miotacza płomieni jeszcze raz na nim. Okej, to jest zawsze jakiś plus, okej. Okej. Chyba byliśmy tu razem sprytniejsi od niego. Albo po prostu wiedzieliśmy, co się kurwa zdarzy. No hej, złotko, co u ciebie? Jak leci dzionek? Gorąco tu, nieprawdaż? Spierdalaj. Czy tam był drugi ksenomorf? Nie straszcie mnie. Hej. No cześć, skarbie. Dobrze, wlazł do szybu. Żeby mnie tylko teraz nie dorwał. Jest zbyt dobrze. Come on! Lecimy, bo to! Ja wiem, że wróg jest w pobliżu, ale muszę zapisać. Come on! Yes! Czemu wszystko ucichło? Widzę to odbicie. Are you fucking kidding me? Czy to jest kuźwa żart?
Co się teraz stanie? Bo to wyglądało jak część fabuły, to już nie zabiło mnie normalnie. Czemu ja jeszcze żyję? To nie jest normalne. Amanda, czemu ty jeszcze żyjesz? To nie jest normalne. Oni jej coś zrobili, to nie jest normalne. Jakim cudem spłonąłem? Co jest? Nie! Chciałem się właśnie uleczyć. Chciałem się właśnie uleczyć, a ona spłonęła. Od czego? Może się od razu uleczę? R, aby aktywować. Come on. Injection! Jeszcze raz. One more time. Potrzebuję zdrowia w ciul. Z dala od ognia. Jajo spalimy. Z zarodkiem. Mam cały sprzęt ze sobą. Nie no, seems legit. Co jest, kurwa? Ani rusz. Nie, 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 nie! No, okej, dobrze Ripley. Boże, Ripley. Ripley tak. Myślałem, że pomyliłem z Ellen znowu. <coughs> Nie strzelba. Miotacz ognia. Cholera, zużyłem cały. Fucking hell. Gdzie idę teraz? Dokąd idę? Tutaj. To może tamtędy. Pewnie, że z któregoś z tych jajek coś wyskoczy. Oczywiście. Że tak to będzie wyglądać. Nie tędy? Okej, pójdziemy tamtędy. Żaden problem. Byleby do domu. Ale to, że ona żyje, to nie jest normalne. On jej coś zrobił. <coughs> A bardzo możliwe nawet, że ma w sobie coś, zarodek, że jest nosicielką. Marnować miotacz ognia na to. Muszę to oglądać z bliska, naprawdę? Fucking hell. Oh god. Więcej paliwa do miotacza płomieni. To co jest, kurwa, co? No co chcesz? Czego z tą dupą, co? Co jest, kurwa, co?
Okej. On właściwie mnie nie zaatakował. Czemu on mnie nie zaatakował? Czy on wie, że jestem nosicielką? Może dlatego, to są moje teorie tylko jakieś głupie, ale... <coughs> Nie mogę tędy przejść, no nie da się. Co ja próbuję w ogóle zrobić? Co ze mną jest nie tak, że mnie nie zaatakowali? Co jest, kurwa, co? Co się stało? Co jest grane właściwie? Co jest w ogóle? Wiatrak, oczywiście! Zdrajca zasrany, to wszystko przez niego. Co się odpierdala? Nie rozumiem! Amunicja do strzelby rewolweru? To się szykuje na coś bardzo dużego. Zapis gry?
Jesus!
Zapis gry tak po prostu bez niczego?
Just let me make it through here.
To jest coś bardzo nie tak. W drugą stronę? Tędy? Nie, tędy też nie. Halo, tyle pytań, żadnych odpowiedzi. Ja czegoś wymagam, ja czegoś... Au! Jestem idiotą. Miałem się schować tam na dole, prawda? Ale nie zdążyłem, nie zauważyłem w ogóle, że pociąg jedzie. I like trains. Chyć, schyl się! Okej, dobrze. Idealnie, żyjemy. To się liczy. Dajesz, Amanda. Tak, za blisko, zgadzam się z tobą. Będzie pewnie jeszcze jeden. Teraz żaden nie jedzie. Co jest grane? O kurwa! Jak się zesrałem!
Proszę, nie zabijajcie, bądźcie grzeczni. Okej, tutaj już nie będzie ciopongów, prawda? Grzeczne ciopongi. Już nie będzie. O, jaki przytulaśny i miły raca. Ale na cholerę mi to wszystko. Na cholerę mi cała amunicja, do kogo ja mam strzelać? Czemu nie mogę wyciągnąć mojego dziwnego lokalizatora, co? Czemu nie mogę? Ej, bo zaczynam się martwić. Czemu nie mogę tego wyciągnąć? To się zepsuło coś, czy ja mam tego właśnie nie wyciągać? Bo to mi się chyba może przydać. Miotacza ognia też nie mogę wyciągnąć. Co jest grane? No nie mogę wyciągnąć! To są jakieś jaja! Okej. Teraz wszystko mam. Jeszcze raz. Może postrzelajmy do nich. O fuck, idzie coś po mnie. I postrzelajmy do nich z rewolweru. Czemu by nie? Co mi tu lata? Przestańcie. Chyba przejdźmy się tędy. Okej. Coś jeszcze po mnie chce przyjść? Idzie. Nie warto tego marnować teraz. Przyda się potem. Na górę? A tędy. Wow, idiotą jestem. Żadna nowość. Zaskakuj. Przecież... Co ci jest? Trzymaj się tego! Co za debilizm. I'm still alive. Tylko dokąd iść? Gdzie zmierzać?
Verlaine! Verlaine, are you there? Please tell me.
Małe injection może?
The gravitational pull has twisted the rig and we can't get free from the station.
What do you need me to do?
Get out the airlock and EVA over to the maintenance platform. There are explosive bolts on the emergency release. Hurry! Sevastopol is going fast!
Dobrze.
You down!
Okej, uciekamy z tego zasranego statku. Spierdalamy stąd. W trybie natychmiastowym. Czas najwyższy. Po takim czasie. W całym roku prowadzenia gameplayu z tej gry. Prawie roku, no. Spierdalamy. Tym razem nie gap się w hełm jak głupia, zakładaj go i uciekaj przed ksenomor. Nie patrz się w zasrany hełm. Załóż go! Just put it on! Dobrze. Finalne starcie. Uciekamy stąd. It's about time, bitch! Space. Mój ostateczny przyjaciel. Kosmos. Wow, to się nieźle rozpada. Nieźle się dzieje. Nie umiesz szybciej? Amanda. Zapierdalaj po swoje życie. Ja wiem, że to jest próżnia. Ja wiem, że ci tutaj troszeczkę nóżki odmawiają posłuszeństwa, jak pod wodą, że ciężko jest biec, ale hej! Mowa tutaj o twoim życiu, czy coś. Czy ja mam iść tutaj? Tak. Yes! Dokładnie, tutaj! Szybciej uciekaj. Coś się jeszcze zdarzy na sam koniec, ja to czuję w życiu. Nie wiem, czy ona przeżyje, nie wiem, czy ona spotka swoją matkę. Nie wiem, czemu zakładam, że ona jeszcze żyje. Czy Ellen Ripley żyje? Od tego... To jest pytanie, na które sądzę, że nie poznam odpowiedzi, bo ona też zginie. Mam takie przeczucie dziwne. Że ta historia nie skończy się dobrze. Może dlatego ludzie tak narzekali na tą grę. Że tyle jebania się z alienem, że w końcu i tak nas zabije.
Release. I see them.
Ty je widzisz, ja ich nie widzę. Które mechanizmy? Okej. Nie mam karty? A, okej, już dostałem. Mechanizm numer 1 odblokowany. I mechanizm numer 2. Karta w łapki. Wkładamy kartę i uciekamy stąd. Już. Zero więcej mechanizmów. Po prostu wsadźcie mi najebany statek.
Ripley, are you still there?
Aktywuj. Come on. Nie wiem, co to jest, ale proszę o aktywację. Ile jeszcze takich zagadek? Come on! For fuck's sake, ile to można ciągnąć? Wszystkie cztery! Pospiesz się, kobieto! Come on! Po tym musi być koniec, po prostu wynośmy się. Proszę! Ojć. To nie wyglądało dobrze. Czyżby kosmos naprawdę miał być moim ostatnim przyjacielem? Koniec polowania, odblokowano osiągnięcie. Co się zdarzy? Baza Sewastopol pozdrawia! Tak, byliście chujowi.
Au. Now what? To teraz mi będziesz dawał poradniki do kalibratora. Teraz, w tej chwili, naprawdę. Motoklucz to był na samym początku!
Verlaine, I'm on my way up to the bridge.
Ja żyję. Ja serio myślałem, że to jest koniec. Jakim cudem ty, kuźwa, żyjesz? Masz w sobie aliena, masz w sobie alienowate dzieci, ja to wiem. Legnij się tutaj, sprawdzą cię i... No. Wypierdalaj pod kwarantannę! Mogę tu gdzieś ten kostium zostawić, przebrać się coś? Nie? Nie mogę.
Verlaine?
O kurwa! Okej, Jeff! Myślałem, że sobie daliśmy spokój, nie wiedziałem, że nawet to zainfekowaliście. Wypierdzielaj! Tylko nie quick time eventy. Co? Przecież uniknąłem tego Czy ta gra skończy się tak samo jak film? Że Amanda Ripley skończy jak jej matka, opuszczona w kapsule ratunkowej? Okej, Jeff, czy tam siostrzyczko czy braciszku Jeffa. Nazwiemy cię Kane! Bo czemu by nie? Będziesz Kane. Cześć, Kane. Wypierdalaj, Kane! Czy ja znowu zginąłem? Czy to jest część fabuły do jasnej cholery? Koniec transmisji. Ona skończyła jeszcze gorzej! Ona skończyła w samym kosmosie! Więc Space i tak będzie moim ostatnim przyjacielem. Oj, Amanda. A może nie? Może coś po nią przyleci innego niż ksenomorf. Tego się nie dowiemy, to jest koniec, gra nas zostawia z cliffhangerem. Naprawdę.
This is Ripley,
Ostatnia transmisja. Mówi Ripley. I co Ripley nam powie? Ripley, powiedz coś jeszcze.
This is Ripley.
Amanda, może coś więcej niż This is Ripley. Nie mówcie, że zrobicie z tego remix. To nie dowiemy się, co jest dalej? Are you fucking kidding me? Nie, nie godzę się. Nie godzę się. Nie godzę się! Żartujecie sobie po tym wszystkim?
Destroyed.
To jest paradoks. Spodziewałem się takiego zakończenia, że po tym wszystkim, co Amanda przeszła w tej grze, ona i tak zostanie udupiona na sam koniec. I w jakiś sposób zginie, zostanie opuszczona, zostanie sama. Ale jak już to się zdarzyło, ja tego nie akceptuję. Było tam to światełko, że ktoś się może ocalić, ale ostatnia transmisja o czym może świadczyć? Jest mi ciężko się pogodzić z tym, po tym, ile przechodziłem tę grę. Ile ludzie prosili... <coughs> Ile ludzi prosili mnie, żebym tę grę właściwie skończył i przeszedł. Więc tak o tym dokończyłem i nie jestem usatysfakcjonowany zakończeniem ani trochę. Czy mogę pominąć te napisy? Mogę. Czy coś po tym jeszcze będzie? Jeżeli będzie menu główne. Jeżeli... What is this fucking bullshit? What is this? Are you fucking nuts? Tryb ocalałego. Są jakieś wyzwania. Nie wiem. Nie wiem, czy to tknę. Nie mam pojęcia. My mind is telling me no. But my body... Znaczy, my body also is telling me no. Nie akceptuję tego. Dobrze. Ten ludzie skończyliśmy Alien Isolation. Znane także jako Obcy Izolacja, czyli seria na kanale, której nie chciałem dokończyć, a ludzie mnie zmusili. I bardzo wam za to dziękuję. Tak, tak szczerze, naprawdę wam za to dziękuję. Tryb ocalałego. Nie mówię, że nie. Prawdopodobnie jeszcze tknę, więc może to jeszcze zobaczycie, ale to zależy od was, czy będziecie chcieli. Także to było na tyle w tym odcinku, także tak kończymy serię oficjalną całą. Dzięki za oglądanie, dzięki za wsparcie, dzięki za zmuszanie, żebym wytrwał przy tej grze do końca. Bo było warto naprawdę. Nie dla zakończenia, dla samej rozgrywki.
To tyle. Trzymajcie się. Na razie.
I was just thinking out loud. So that's what this is about.